Dziękuję, dziękuję bardzo, dziękuję. Myślę, że Rafał nie doszacował tutaj, jak patrzę tam poza kamery jeszcze w jedną, w drugą stronę. Jest nas naprawdę bardzo wiele, bardzo wielu. Dziękuję, że przybyliście tutaj ze wszystkich zakątków Polski, a przede wszystkim z Dolnego Śląska. Dziękuję, że jesteście. Drodzy przyjaciele, ludzie pracy, drodzy rodacy, te zbliżające się wybory to rzeczywiście wybory najważniejsze od 1989 roku. Trzeba zadać sobie pytanie, jaka jest stawka tych wyborów? O co one są? I odpowiedź jest prosta i najważniejsza. To wybory o nasz suwerenny, samodzielny byt. To wybory, które rozstrzygną o tym, czy będziemy mogli dalej realizować nasze marzenie, jakim jest dostatnia Polska, Polska, która żyje na poziomie co najmniej bogatych państw Europy Zachodniej i jesteśmy na dobrej drodze. Czy Polska, która znowu popadnie w dryf, popadnie w letarg. I zatem można odpowiedzieć, to są wybory o samodzielny byt Rzeczpospolitej. Nie możemy odpuścić tych wyborów. Tutaj dzisiaj w Bogatyni ogniskuje się kilka problemów jednocześnie. Po pierwsze, jesteśmy tutaj po to, żeby zaświadczyć naszą obecnością, że nie zostawimy ludzi pracy samych sobie, że może sąd europejski sobie decydować, może sąd polski sobie decydować tak jak ten europejski, a my jesteśmy z ludźmi pracy, z Solidarnością, z tą z 80 roku i z tą dzisiaj, bo jest jedna Solidarność. Szanowni Państwo, i dlatego jesteśmy tutaj właśnie razem i rozpoczynamy nasz wielki marsz, wielki marsz ku kontynuacji, ku silnej, bezpiecznej, bogatej Polsce. To jest możliwe, to jest jak najbardziej możliwe. Polska nie jest brzydką panną na wydaniu. Polska jest mistrz świata.
I dlatego Polska zasługuje na dobrego gospodarza. Zasługuje na Prawo i Sprawiedliwość, na dobrego gospodarza. Dobry gospodarz nie zostawia ludzi samych sobie w czasie, kiedy jest piękna pogoda, ale też w czasie, kiedy zbierają się na horyzoncie ciemne chmury. Jesteśmy z ludźmi w każdym czasie, zwłaszcza ze słabszymi, zwłaszcza z tymi, którzy pomocy potrzebują. Państwo silne dla słabszych, wyrozumiałe dla słabszych, a zdecydowane, mocne i również pełne miłości oczywiście, ale poskramiające tych, którzy jak liberałowie lubią łowić w mętnej wodzie ryby, lubią żerować na tkance społecznej. Na to nie pozwoli nigdy rząd Prawa i Sprawiedliwości. Szanowni Państwo, ale słyszymy dzisiaj te różne pomruki zewsząd. Chcę też powiedzieć, że jeszcze kiedy cała Platforma Obywatelska spała w nocy, my rozmawialiśmy już z przywódcami krajów zachodnich o tym, co dzieje się w Rosji. Bo tak jak i przed wybuchem wojny na Ukrainie przestrzegaliśmy, działaliśmy wyprzedzająco. Tak teraz monitorujemy sytuację. Rozmawiałem z Charlesem Michelem, przewodniczącym Rady Europejskiej. Jesteśmy w stałym kontakcie z Amerykanami. Zdajemy sobie sprawę, że żyjemy w trudnym czasie, w trudnym otoczeniu. Dlatego rząd, który modernizuje armię, jest rządem na te czasy, rządem, który zapewni naszą suwerenność na kolejne dziesięciolecia. Suwerenność i dobrobyt. Drodzy rodacy, ale zapytajmy się jeszcze, kim jest ten dobry gospodarz? Co go powinno charakteryzować? Dobry gospodarz musi potrafić zabezpieczyć finanse z jednej strony na politykę społeczną i ją będziemy kontynuować i rozwijać. Dziękuję paniom minister, które tu są z nami, pani premier Beacie Szydło i oczywiście panu prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu za to wielkie, wspaniałe dzieło zdjęcia tego piętna z III Rzeczpospolitej. Dziękujemy!
Ale dobry gospodarz też zabezpiecza środki na ogromne środki na służbę zdrowia. W tym samym czasie wykonuje wielką mnogość projektów w Polsce lokalnej. Wszystkie te tablice z flagami biało-czerwonymi, z godłem, znamy je. Dobry gospodarz w tym samym czasie zabezpiecza środki na wzmocnienie armii, na bezpieczeństwo. I jednocześnie dobry gospodarz dokonuje największej w historii III Rzeczpospolitej obniżki podatków dla wszystkich. A pardon, nie dla wszystkich. Właśnie nie dla wszystkich. Bo ci, którzy wcześniej w czasie III Rzeczpospolitej uciekali do rajów podatkowych, nie płacili podatków, teraz są wzięci pod lupę i zaczęli wreszcie płacić podatki. I tu są te pieniądze zakopane. Szanowni Państwo, przewodniczący Platformy Obywatelskiej powiedział kiedyś, że polityka, że rząd niemiecki jest błogosławieństwem dla Europy. Ja myślę, że w dzisiejszych czasach widzimy doskonale, jak bardzo oni się mylili. Jak bardzo mylił się i przewodniczący Platformy, i jego mocodawcy, i ci wszyscy, dla których on pracuje. Dlatego musimy postawić tamę. Tamę temu, czym on się posługuje. Zobaczcie, jak wyglądają jego spotkania. Jak wyglądają spotkania opozycji. Kłamstwa i fałsz, hejt i łgarstwa, nieuczciwość, brak przywoływania faktów. Drodzy Państwo, to niewiele kosztuje, ale zachęcam do sprawdzania tych właśnie faktów, tych, o których mówił pan prezes i wszystkich tych, które świadczą o tym, jaki jest rzeczywisty stan spraw gospodarczych w naszej ojczyźnie. Bo oni się będą posługiwali każdym kłamstwem, każdym chamstwem również, każdym draństwem, żeby wypchnąć nas z polityki. Ale nie możemy na to pozwolić, bo od tego, jak powiedziałem, zależy suwerenny, samodzielny byt naszej ojczyzny. Nie pozwolimy na to. Nie pozwolimy i dlatego stoimy tutaj jako jedna drużyna. Jedna drużyna pod przywództwem pana prezesa, premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Jesteśmy drużyną kompletną. Każdy z nas ma rozdane role. Każdy z nas wie, o co dbać, wie, co ma robić. Ja od rana do nocy będę pracował w kampanii na zwycięstwo, ale także, jak widzieliśmy, na to zwycięstwo będzie pracował i jeden pan Zbigniew, drugi pan Zbigniew, i pan Adam, i pan Marcin, wszyscy nasi sojusznicy, wszyscy koalicjanci. Jesteśmy razem, jesteśmy zjednoczeni. Dziękujemy za tą jedność, dziękujemy za tą solidarność. Ale pamiętajmy, szanowni państwo, po drugiej stronie zbierają się potężne moce, złe moce, potężne siły. Jesteśmy tu w Bogatyni po to, aby im powiedzieć, że ta ukryta opcja niemiecka w polityce polskiej trafiła kosa na kamień. Nie pozwolimy jej pójść dalej. Musimy ją zatrzymać. Nie pozwolimy, bo to jest stawka o wszystko. To jest gra o wszystko. Nie możemy zgodzić się na to, żeby ci liberałowie ponownie tu w naszej Polsce zaprowadzili taki system, że różne rekiny liberalne i inne będą mogły sobie łowić swoje VAT-owskie i inne ryby w tym naszym pięknym polskim otoczeniu. Nie możemy na to pozwolić. A oni do tego dążą. Dążą do tego niestety przy wsparciu różnych państw. Ale przede wszystkim starają się łapać klamki tych silniejszych, tych, którym nie zależy na tym, żeby Polska się nie rozwijała tak szybko. A my jesteśmy, jak powiedział pan prezes Jarosław Kaczyński, u progu czegoś wielkiego. Drodzy państwo, drodzy rodacy, marzenie pokoleń. Polska żyjąca na poziomie zachodniej Europy, a w niektórych przypadkach przekraczająca nawet stan posiadania i przede wszystkim życie, zarobki, poziom życia, to jest dzisiaj w zasięgu naszej ręki. Ostatnie dane, które trafiły na moje biurko, pokazujące tak zwaną konsumpcję, rzeczywistą konsumpcję indywidualną, a więc z uwzględnieniem programów rządowych, pokazują, że Polska tam w tym zestawieniu wyprzedziła Hiszpanię. To nie są nasze zestawienia. To jest polityka Prawa i Sprawiedliwości.
Ale, szanowni państwo, musimy o Polskę dbać. Musimy Polski pilnować. My robimy wszystko od rana do wieczora. Poruszamy niebo i ziemię z miłości do Polski, po to, aby ona mogła się rozwijać. Ale pamiętajcie, są potężne siły, które chcą zniszczyć ten nasz rozwój, tę naszą historyczną szansę. W tym samym czasie, kiedy polskie sądy chcą zamknąć kopalnię Turów, tę, która daje 7% prądu Rzeczpospolitej, w tym samym czasie w Niemczech procedowana jest ustawa, aby wszystkie organizacje pozarządowe i różne głosy społeczne nie musiały być uwzględniane przy inwestycjach w gazociągi. To jest, szanowni państwo, jawna niesprawiedliwość i Prawo i Sprawiedliwość nie pozwoli na taką niesprawiedliwość. Stoimy na straży Polski, ale drodzy rodacy, nie dajcie się nabrać, nie dajcie się nabrać na ten stek kłamstw i oszustw, łgarstw i przecherstw, które leją się codziennie z jednej z telewizji i z kilku portali. Pamiętajcie, za wszystkim stoją twarde dane, twarde fakty. Ja wierzę, że emocje mogą być też pozytywne. Szukamy wszyscy tych, których możemy przekonać wokół siebie, pokazać im, jak się zmieniło życie. Bo, drodzy Państwo, te wyzwania są ogromne. To nie tylko to, co za granicą. To czubek góry lodowej, co byłoby, gdyby tamci wrócili, nie daj Panie Boże, do rządów. Przypomnijcie sobie, zmora III Rzeczpospolitej, ogromne bezrobocie Balcerowiczowskie i potem jego ucznia Donalda Tuska. Przypomnijcie sobie pracę za 5 zł za godzinę, umowy śmieciowe, wielką emigrację, pracę za granicą, na szparagach pod Berlinem, czy na zmywaku w Londynie. Dzisiaj Polacy wreszcie zaczęli wracać z migracji. Pierwszy raz w historii Polski ostatnich 200 lat. Mamy do czynienia z wielkimi powrotami Polaków. Dziękujemy za to. Dziękujemy, że jesteście. Drodzy Państwo, tak, zwyciężymy, musimy zwyciężyć. Jesteśmy na dobrej drodze. Tak długo jak rządzić będzie Prawo i Sprawiedliwość, my będziemy dbali o każdego zwykłego człowieka.
Bo takie jest nasze przekonanie, przekonanie o szacunku dla rolnika i robotnika, pana pracującego w magazynie i pani pracującej na kasie, dla polskich rodzin i polskich emerytów, dla wszystkich. To jest nasze przekonanie i nasze credo. W to wierzymy, że Polska jest jedna, Polska jest dla wszystkich. Chcemy i mamy dobre relacje ze wszystkimi, którzy chcą z nami mieć dobre relacje za granicą, ale nie pozwolimy sobie wchodzić na głowę. Widzę tutaj, drodzy Państwo, morze biało-czerwonych flag. Dziękuję za to. Dziękuję, że jesteście tutaj, że waszą obecnością dajecie świadectwo naszej siły, dajecie świadectwo naszej jedności. Ale mam do was jedną prośbę. Tak, pięknie te flagi teraz widać. Dziękuję. Naprawdę dziękuję. Wspaniały widok. Ale mam do was jedną prośbę. Nie, nie Mateusz, jeśli już to Jarosław. Ale szanowni państwo, mam do was jedną prośbę. Nie dajmy się sprowokować. Już widzimy, jaka jest strategia przewodniczącego Platformy i całego ugrupowania. Kłamstwo i chamstwo, oszustwo na każdym kroku. Im więcej kłamstw, chyba tym lepiej, zgodnie z doktryną Gyurcsányego Grabowskiego. Kłamali rano, kłamali w południe, kłamali wieczorem. Tak chcą robić, wierząc w to, że ta, zwłaszcza jedna telewizja i parę portali, zamieni te 1000 kłamstw zgodnie z regułą Goebbelsa naprawdę. Ale nigdy 1000 kłamstw nie może się stać prawdą. I proszę was, nie dajcie się sprowokować. Pamiętajcie, jesteśmy zjednoczoną drużyną. Drużyną, która ma program, ma wizję na kolejne 4 i 8 lat. Polska, kraj dobrobytu. Ma lidera, pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, który ma jedno w sercu: Polskę silną i bezpieczną, i jej poświęcił swoje życie. I dlatego musimy ponad tym kłamstwem, ponad tymi oszczerstwami, bredniami, banialukami, które sączą się, musimy iść w naród, musimy iść do społeczeństwa, przekonywać, prosić, mobilizować, pokazywać fakty. Bądźmy razem, bądźmy solidarni. Niech żyje Rzeczpospolita Solidarna, niech żyje Polska silna, bogata i bezpieczna. Dziękuję.